Dzień dobry. W dzisiejszym odcinku zapraszam Cię do wysłuchania pierwszych wrażeń Kamila, szefa produkcji, i Damiana, kierownika ciągłego doskonalenia w Dobroplaście po wprowadzeniu nowego systemu pracy. Mija dopiero pierwszy miesiąc próby z trzech, które sobie założyliśmy. Jesteśmy w trakcie analizowania wyników. Przygotujemy zestawienie, porównanie, aby Tobie je zaprezentować, ale także przygotować się do spotkania z zarządem i wspólnie z tym zarządem zastanowić się, czy to jest dobry kierunek. Także oczywiście ich zdaniem. Oraz także po to, żeby ustalić, jak to, co uzyskaliśmy podczas próby, przełożyć na pozostałe linie w firmie, a docelowo zbudować jeden wspólny system skoncentrowany na głównych i najważniejszych dla całej firmy wskaźnikach. Tymczasem posłuchajmy pierwszych wrażeń na temat zmiany, którą wspólnie wprowadzamy. Nie zapominaj, że mieliśmy obawy, nadal je mamy, ale to jest nieodłączny element wdrażania zmian.
Jesteśmy tak naprawdę po pierwszym miesiącu, jeżeli chodzi o naszą próbę i ciężko tak naprawdę stwierdzić, czy, czy ten nowy model, który zaproponowaliśmy naszym pracownikom, ma jakiś pozytywny wpływ na, na, na produkcję. Jeżeli chodzi o wynik, a konkretnie mówimy o liczbie wyprodukowanych sztuk, myślę, że to jest bardzo porównywalne i niewiele się to zmieniło z miesiąca na miesiąc. Jesteśmy na bardzo podobnym poziomie. Może to wynikać też z tego, że nasi pracownicy jeszcze tego tak mocno nie odczuwają. Ich model wynagrodzeń składa się teraz tak naprawdę z dwóch części. Jedna część to jest podstawa, druga część to jest premia. No i tak naprawdę nasi pracownicy na chwilę obecną trochę się też temu przyglądają i, i chcą zobaczyć z perspektywy czasu, czy te zaproponowane zmiany będą pozytywne, czy, czy też negatywne. Jeżeli mówimy o, o zmianach podczas tej próby, jakie, jakie zauważyliśmy, to na pewno poprawa wskaźników, które określiliśmy sobie w tej części premiowej. Jeżeli mówimy o terminowości, to ta terminowość tak naprawdę na pewno się poprawiła, może nie jakoś drastycznie, ale na pewno nie, nie zmalała w stosunku do miesiąca czerwca. Jeżeli mówimy o, o jakości i o liczbie poprawianych okien na końcu linii, to jest jakby bardzo duży postęp. Zauważamy, że ten wskaźnik diametralnie się poprawił.
W nowym systemie wynagrodzeń wygląda to następująco. Mamy sto procent płacone za pracę na godziny, tak, nie w rekordzie, i dwadzieścia procent podzielone na odpowiednio na siedem, sześć procent za bezpieczeństwo, za O T I F, czyli transporty skończone na czas, i za jakość okien. Tak. Wynik, wyniki bezpieczeństwa wzrosły, jakość znacząco się poprawiła.
Z O T I F-em to było różnie, bo jeszcze jest niedopracowane z materiałami lub dostępnością materiału na czas. No i wydajność, wydajność nam spadła. Ale to głównym czynnikiem tego, że nam wydajność spadła, to mieliśmy więcej osób niż normalnie, bo ich liczyliśmy jako wcześniej jako szkolących, a później trzeba było wszystkich liczyć. Oraz tym, że system trudniejszych okien zwiększył się znacząco, tak, do poprzedniego miesiąca. Zmieniliśmy system poprawiania okien, to, to raz. Ludzie są poinformowani, że od tego mają premię, tak? I wydaje mi się, że również wprowadziliśmy karty kontrolne, na co są dorabiane elementy, co się stało, tak, żeby kontrolować to. No i, i ludzie bardziej uważają na to, przynajmniej na chwilę obecną. Chcąc, żeby to owocowało, to trzeba tego planowanie, moim zdaniem, powinno jeszcze ulec zmianie. I to drastycznie, bo raz, że dalej przechodzę jakieś pojedyncze zlecenia, na które brakuje materiału, jest no tak jak po rozmowie z przełożonym, jeszcze wydajność dalej jeszcze w tych głowach siedzi, żeby robić te ilości i muszę działać na dwóch płaszczyznach, żeby dalej utrzymywać jakąś ilość okien, bo to nie może jakoś drastycznie spaść, mimo że mamy płacone na godzinę.
Być może jesteś zaskoczony tym, co usłyszałeś. Być może powiesz wow, a może powiesz, że te efekty nie są takie spektakularne, ale zarówno dla mnie, jak i dla Dobroplastu są. Tutaj muszę Cię rozczarować, bo jeśli do tej pory uważałeś, że zmiana jest szybka i trwała, no to tak nie jest. W szczególności jeśli chcesz trwałych efektów, by docelowo przygotować firmę do cyfryzacji. W Dobroplaście to jest dopiero początek zmiany. Dużo przed nami, ale już widzimy efekty, a to nas napędza do dalszego działania. Tak jak mówiłem, przygotowujemy materiał z podsumowaniem wyników po pierwszym miesiącu próby, a tymczasem zapraszam Cię do obserwowania mnie na portalach LinkedIn, Facebook i zasubskrybowania tego kanału na YouTube. Do zobaczenia.